No siemanko widzowie, robimy sobie opening pięciu kluczy A jedno, jednego mega klucza na Kitowicach. Dobra, idziemy zacząć od y, Awka. Ugh, ale trudno się chodzi na telefonie, widzowie. Osiem odłamków, dobrze, bo na perki. Nie wiem, ciastko. Odłamki. I rozdymki. No dobra, słaby drop, bo mój kolega dropnął winogrona, ale teraz mega. Może odda. Złote jagódki, ale ile? Chyba trzydzieści dwa. Dobry drop. Dobra, to koniec na dzisiaj, widzowie. Jak chcecie więcej odcinków z Minecrafta, to piszcie. Elo.